Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analizy rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych coinów, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, którym jest Ari10, oferujący gamę produktów dla każdego w świecie kryptowalut, począwszy od indywidualnych inwestorów po projekty kryptowalutowe korzystające z bramki płatniczej Gateway, czy też kantory stacjonarne. Przypominam Wam oczywiście o promocji na sprzedaż USDT. Jeśli zrobicie to w którymś z kantorów stacjonarnych, Ari10 zwróci Wam tokenback do 100% w tokenie Ari10. Dodatkowo w opisie pod tym dzisiejszym materiałem znajdziecie oczywiście kody rabatowe umożliwiające Wam zniżki 25% na pierwszą transakcję oraz 10% na kolejne transakcje w Ari10. A my tymczasem bez zbędnego gadania przejdźmy do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy. No i zerknijmy sobie na to, co dzieje się aktualnie na rynku wirtualnych aktywów. Zaczynamy standardowo, a więc od Bitcoina, którego cena, no cóż, dość wyraźnie w ostatnim czasie spada. I powiem szczerze, że raczej tego nie robię, natomiast dziś specjalnie przygotowując się do tego nagrania posłuchałem sobie, co tak naprawdę mówiłem w środę. No i niestety chyba trochę wykrakałem, bo w środę przestrzegałem Was przed tym, że korekta spadkowa na Bitcoinie i ogólnie na szerokim rynku kryptowalut może pojawić się w każdym momencie. Wskazywałem wówczas, że może pojawić się dzisiaj, jutro, za tydzień, za 2 tygodnie. Ciężko było to oszacować, ale stawiałem tezę, że ta korekta jest bliżej niż dalej. No i długo nie musieliśmy na nią czekać, bo choć jeszcze w środę Bitcoin rzeczywiście wzrastał, no to wczoraj doświadczył już dość wyraźnego spadku. Dziś o poranku ten spadek jest jeszcze większy. Mamy godzinę 8:56 w momencie, w którym nagrywam ten materiał, a Bitcoin już spadł o 2900 dolarów. No i teraz, jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana, a może być kontynuowana i świadczy o tym m.in. bieżąca sytuacja na Bitcoinie, ale też na szerokim rynku kryptowalut, bo takie presje podażowe, nie powiem, że są widoczne na wszystkich coinach, ale na zdecydowanej większości, no to myślę, że notowania pierwszej kryptowaluty mogłyby osuwać się w najbliższym czasie w rejon 60 tysięcy dolarów, choć oczywiście nie można wykluczyć nieco głębszego spadku. I teraz Oczywiście z czysto technicznego punktu widzenia moglibyśmy mówić nawet o potencjale spadku Bitcoina do 60, do 53, bądź w bardziej czarnym scenariuszu do 48 tysięcy dolarów. I nawet gdyby taki spadek się zmaterializował do jednego, drugiego bądź trzeciego poziomu, to nie zakładam, żeby to był koniec hossy. Uważam, że będzie to naturalne odreagowanie. Warto bowiem pamiętać, że tylko od dołków z drugiej połowy stycznia, jeżeli dobrze pamiętam, do 23 stycznia tutaj Bitcoin podrożał o 90%, czyli między 23 stycznia a 13 marca mieliśmy wzrost o 90%. Jeśli chodzi o skalę wzrostów liczonych od dołków poprzedniej bessy, czyli od połowy listopada 2022 roku, no to tu mówiliśmy o wzroście rzędu 375%. No i teraz oczywiście, jak spojrzymy sobie na wzrosty, które obserwowaliśmy od początku tej hossy, no to były wzrosty, korekty, wzrosty, korekty. Natomiast tak naprawdę od drugiej połowy stycznia nie było żadnej korekty, nic, a wzrost o 90%, więc całkiem sporo. I nie zdziwię się wcale, jeżeli będziemy mieli tutaj formę jakiegoś takiego rynkowego odreagowania. To może wynikać między innymi na przykład z chęci częściowej realizacji zysków. No bo jeżeli ktoś jest w stanie zarobić w kilka tygodni 90%, no to przy pewnych kwotach, przy pewnym wolumenie transakcji to naprawdę są spore wartości. Może wpaść na pomysł, ok, to odetnijmy jakiś kupon od tego wszystkiego, zrealizujmy przynajmniej częściowo zyski. Albo wiele osób też wychodzi z takiego założenia, że powiedzmy inwestuję 10 tysięcy złotych, w momencie, w którym kapitał mi się podwaja, wyjmuję te 10 tysięcy złotych, które wpłaciłem i tak naprawdę obracam tylko zyskiem, który wygenerowałem, w efekcie czego właściwie no, nie podejmuję teoretycznie już żadnego ryzyka, więc wiele osób podchodzi do inwestowania właśnie w taki sposób. No i wczoraj mieliśmy spadki, dziś mamy spadki. Nie zakładam, żeby przerodziło się to w kolejną kryptowalutową zimę. Nie zakładam, żeby za chwilę balonik miał pęknąć. Nie oczekuję też tego, żeby Bitcoin miał w najbliższym czasie osunąć się o 70, 80 czy 90%. Stawiam raczej na to, że będzie to forma korekty. Pytanie tylko, jak długo ta korekta potrwa, no bo rynek już pokazał nam, że Bitcoin potrafi mieć korekty, które trwają dosłownie kilka dni i są dość płaskie, ale były też takie korekty, które trwały po miesiąc albo po 2 miesiące. Zresztą wystarczy spojrzeć tutaj najpierw. Między połową kwietnia a połową czerwca. To były 2 miesiące. 2 miesiące spokojnego spadku korekcyjnego. Później wzrost i znowu między połową lipca a połową września znowu 2 miesiące korekcyjnego ruchu spadkowego. Więc jak Bitcoin chce, to potrafi naprawdę spadać bardzo, bardzo spokojnie. No i teraz, czy tym razem będziemy mieli podobny scenariusz? Niekoniecznie musi to trwać tak długo. Warto bowiem przypomnieć, że w perspektywie kilku najbliższych tygodni odbędzie się halving Bitcoina, czyli wydarzenie, które przynajmniej z historycznego punktu widzenia wspierało wzrost notowania tej kryptowaluty, więc stawiam tezę, że tym razem ta korekta nie będzie trwała 2 czy 3 miesięcy, tylko raczej będzie nieco krótsza, ale nie stawiam też na to, że zakończy się dzisiaj. W mojej ocenie jest przestrzeń do tego, żeby te spadki były jeszcze tutaj kontynuowane i takim poziomem minimum, który ja sobie zakładam, to jest pułap 60 tysięcy dolarów. Uważam, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że właśnie do tych 6 dyszek Bitcoin nam się cofnie. No a jak nisko spaść może Ethereum, bo tu też obserwujemy tendencję spadkową, co prawda już od wtorku, a nie dopiero od czwartku. No i wczoraj mieliśmy spadek o 3%, dziś o poranku jest to spadek o kolejne 3%. Ethereum na ten moment znalazło się w rejonie technicznego wsparcia. Jest to ostatnio pokonany opór, czyli granica mniej więcej 3550, 3620 dolarów. Bardzo ładnie górne ograniczenie tej strefy zostało dotknięte dzisiaj o poranku. Natomiast jeśli te spadki się tutaj nie zatrzymają, jeśli ta korekta będzie nieco głębsza, no to może ona zmierzyć czy to w kierunku 3300 dolarów, czy dalej do okrągłego poziomu 3000 dolarów. No i tu też jak sobie zwrócimy uwagę, no to mamy dołki wyznaczone w drugiej połowie stycznia, to do ostatnich wierzchołków 88% bez właściwie żadnej korekty, no bo takich ruchów jak to, co obserwowaliśmy na przykład pomiędzy 21 a 23 lutego, no nie nazywajmy korektami, to nie jest żadna korekta, rynek po prostu zatrzymał się i przez 2-3 dni nie rósł dalej, ale to nie jest korekta i tak nie należy tego za bardzo interpretować. Jest nawet takie, powiedzmy, taka pewna teoria wśród traderów, że za najpłytszą formę korekty uznaje się ruch, którego zakres wynosi przynajmniej 38% zasięgu wcześniejszego ruchu, więc mierzy się, jak duży był ruch wzrostowy i żeby spadki nazwać korektą, musiałyby one wynieść przynajmniej 38% tego wcześniejszego ruchu wzrostowego. Oczywiście nie każdy trader wychodzi z takiego założenia, ale jest to dość powszechna metodologia, jest to dość powszechna teoria, bardzo często można się z nią spotkać, więc no tu jeszcze 38% nie mamy, więc potencjał do tego, że ta korekta będzie kontynuowana jeszcze w dalszym ciągu, jakby nie patrzeć, jest. No i przejdźmy do projektów, które to Wy zaproponowaliście. Jako pierwszy na tapet trafia THORChain i w tym przypadku, jak zerkniemy sobie na wykres, no to zauważymy, że pierwsza reakcja podażowa, może nie jakaś wielka, pojawiła się w minioną środę. Wczoraj mieliśmy spadki, dziś o poranku one przekraczają już 8%. Jeżeli ta tendencja będzie kontynuowana, no to oczywiście warto zwracać uwagę na to, że w mojej ocenie przynajmniej najbliższe wsparcie zlokalizowane jest na poziomie 7 dolarów i 50 centów, czyli prawie 2 dolary poniżej aktualnego pułapu cenowego i myślę, że to w tym kierunku notowania THORChaina będą w najbliższym czasie właśnie podążać.
Ok, nim przejdziemy dalej, to po raz przedostatni chciałem Wam jeszcze oczywiście wtrącić małą wzmiankę na temat konkursu InvestCuffs. Wiem, wielu z Was już zapewne tego słuchać nie może, dlatego na timeline macie zaznaczone dokładnie, kiedy zaczynam mówić o analizie kolejnego projektu, więc możecie sobie przeskipować. Natomiast dlaczego o tym mówię? Konkurs trwa do 19 marca, czyli tylko do przyszłego wtorku, co oznacza, że powiem Wam o nim jeszcze dzisiaj i powiem Wam o nim w poniedziałek. A mówię o nim dlatego, że ptaszki ćwierkają, iż jest się o co bić. Ja nominowany jestem oczywiście w kategorii Analityk Roku, w kategorii, w której w ubiegłym roku i 2 lata temu zdobyłem drugie miejsce. Nie udało się wygrać, natomiast drugie miejsce to jest ogromne osiągnięcie. Na ten moment w konkursie InvestCuffs oddanych zostało już około 100 tysięcy głosów. W poprzednich edycjach te ilości przekraczały 100 tysięcy głosów, więc teraz też pewnie będzie jeszcze zdecydowanie więcej. Natomiast jest się o co bić, jest o co walczyć. Być może uda się w tym roku wygrać, a nawet jeżeli nie wygrać, to drugie miejsce będzie oczywiście też bardzo, bardzo zacnym miejscem. Natomiast żeby to osiągnąć, potrzebne są Wasze głosy. Jeśli więc uważacie, że materiały, które dla Was nagrywam w każdy poniedziałek, środę czy też piątek są wartościowe, pomagają Wam w analizie rynku, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli oddacie swój głos właśnie na mnie. Szczególnie, że jak się przeanalizuje tą kategorię analityk roku, w której jestem nominowany, to jestem tak naprawdę jedynym reprezentantem branży kryptowalutowej, bo wszyscy pozostali analitycy raczej skupiają się albo na rynku walutowym, albo na rynku kapitałowym. Nikt nie jest tutaj raczej personalnie związany z rynkiem kryptowalut. Samo głosowanie dosłownie 20-30 sekund. Klikacie w link, link znajduje się oczywiście w opisie pod tym dzisiejszym materiałem. Wybieracie te kategorie, które Was interesują, czyli w mojej ocenie powinny być to kategorie typu firma blockchain, w której nominowany jest Ari10, a więc partner naszego dzisiejszego spotkania jest kantor aktywów alternatywnych, gdzie też jest Ari10 oczywiście nominowany, jest analityk roku, gdzie nominowany jestem natomiast ja i jeszcze ewentualnie kategorie, które mogą Wam się spodobać i w których moglibyście zechcieć oddać jakiś głos. To jest m.in. influencer rynku, gdzie też są osoby związane z rynkiem kryptowalut, m.in. jest Mike Satoshi, jest też taka kategoria jak startup roku i tu jest na przykład GameSwift, jest też taka kategoria jak YouTuber. Tu jestem ja, ale na mnie w tej kategorii niekoniecznie musi głosować. Uważam, że są zdecydowanie lepsze nazwiska, na które można głosować. Jest na przykład Kamil Predecki. Zresztą ja tu jestem nominowany dlatego, że analizy wrzucam na YouTube, natomiast to jest tak, jakbym był nominowany w dwóch kategoriach za jedno i to samo. I za analizy, i za to, że się pojawiają po prostu na YouTubie, więc uważam, że jako youtubera rynku warto głosować na kogoś innego, niekoniecznie na mnie, bo ja się skupiam na analizach i dla mnie właśnie analityk roku jest tą najcenniejszą, najbardziej wartościową kategorią, w której chciałbym powalczyć. Więc jeżeli ktoś z Was jeszcze nie oddał głosu, albo jeżeli ktoś z Was oddał jeden głos, ale okazuje się, że jeszcze jego rodzina nie oddała głosu, to spamujcie <laughs> ile się tylko da. Oczywiście mówię o tym żartobliwie, natomiast będzie mi niezmiernie miło, jeżeli rzeczywiście wesprzecie mnie w tym konkursie. Ja obiecuję, że mówię o nim po raz przedostatni, ostatni raz wspomnę o nim jeszcze w poniedziałek, za co z góry już przepraszam. Natomiast od przyszłej środy ani słowa o konkursie InvestCups, obiecuję, macie moje słowo. No i cóż, przejdźmy dalej. Lećmy do kolejnego projektu, który zaproponowaliście do przeanalizowania. Jest nim One, a więc Harmony, projekt, którego kurs odbił się od technicznego oporu zlokalizowanego gdzieś w rejonie 4 centów. I tutaj no, moglibyśmy sobie ten wykres oddalać, żeby te 4 centy wyznaczyć albo po prostu zepchnąć na interwał tygodniowy i tam też dostrzeżecie, że jest to pułap, który był testowany tutaj w maju 2022 roku. Gdyby przeskrolować sobie to właśnie do maja 22 na interwale dziennym, no to widzielibyście, że to jest fajna strefa. Natomiast jeżeli ta tendencja spadkowa będzie kontynuowana, to w mojej ocenie pierwsze, najbliższe wsparcie mamy zlokalizowane dopiero w rejonie mniej więcej 2,8 centa, czyli 0,0285. Jest to poziom wyznaczony na podstawie wierzchołków z początku lutego ubiegłego roku i myślę, że do tego pułapu cenowego notowania Harmonii będą w najbliższym czasie podążać. Jeśli się tu nie zatrzymają, no to wzrośnie nam ryzyko spadków. Można pośredni poziom wsparcia kreślić sobie w rejonie 2,5 centa, natomiast w mojej ocenie zdecydowanie ciekawszy będzie ten przedział w okolicy 2,2, czyli 0,0222. Natomiast w pierwszej kolejności 0,0285 to jest poziom, do którego myślę, że w perspektywie może nie dziś, ale kilku najbliższych dni Harmony będzie podążać. Kolejnym projektem, który zaproponowaliście do przeanalizowania na dziś, jest Stellar Lumen. W tym przypadku mieliśmy kilka dni temu odbicie od technicznej strefy oporu. Ja mam taką strefę wyznaczoną gdzieś powyżej 16 centów, pomiędzy 16,3 a 16,9 centa. Dobiliśmy do dolnego ograniczenia tego zakresu i już we wtorek pojawiła się dość wyraźna presja podażowa, bo w trakcie wtorkowego handlu notowania Stellara runęły o ponad 5%. Wczoraj spadły one o prawie 5%, a dziś o poranku o prawie 6%, w efekcie czego Stellar powrócił w rejon technicznego wsparcia zlokalizowanego w wysokości 13,4 centa, czyli 0,1340. Jest to poziom, który dodatkowo bardzo ładnie pokrywa się z mierzeniem 50% korekty Fibonacciego z wcześniejszego ruchu wzrostowego, co poniekąd mogłoby zwiększać prawdopodobieństwo jakiegokolwiek odbicia. Trzeba tu jednak wziąć pod uwagę dwa dość istotne czynniki. Pierwszy czynnik jest związany z korelacją szerokiego rynku kryptowalut. Jeżeli Bitcoin będzie spadać, Ethereum będzie spadać, THORChain będzie spadać i wiele projektów będzie spadać, to mamy zdecydowanie mniejsze prawdopodobieństwo, że taki Stellar nagle się wyłamie i odbije wzrostowo. Po drugie, warto zwrócić uwagę, że Mamy całkiem sporą dynamikę tego ruchu spadkowego i oczywiście nie należy interpretować świec, które się jeszcze nie zamknęły. Być może w drugiej części dnia pojawi się wyraźna presja popytowa, w efekcie czego powstanie nam świeca dzienna sygnalizująca potencjalne odbicie od obecnie testowanego wsparcia i zainicjuje ona jakiś wzrost. Póki co takiej presji popytowej ja w tym miejscu nie widzę, a jeżeli spadek będzie kontynuowany i zakończymy dzisiejszą czy jutrzejszą sesję poniżej obecnie testowanego wsparcia, no to trzeba będzie przygotować się na możliwość kontynuacji ruchu spadkowego. I dokąd? No tutaj tak naprawdę moglibyśmy kreślić sobie bardzo lokalny poziom wsparcia w wysokości mniej więcej 12 centów. Nie przywiązywałbym się jakoś szczególnie do tej strefy, ale bardzo, bardzo fajnym wsparciem jest linia tendencji wzrostowej. W sensie tendencji oczywiście trochę naciągane. Jest to jakaś tendencja, ale taka bardzo, bardzo płaska, to nie jest żaden trend. I to jest linia, która wypada nam bliżej 11 centów. Ja ją rysuję od takich lokalnych wierzchołków z przełomu maja-czerwca ubiegłego roku, przez dołki z lipca i października ubiegłego roku oraz dołki ze stycznia i pierwszej połowy lutego bieżącego roku. Więc bardzo fajna linia tendencji, testowana z dwóch stron, no i testowana też wielokrotnie, więc to jest kolejne wsparcie takie sensowne, które zwracałbym tutaj uwagę. No i tak, ja wiem, jest to dość brutalne, bo gdyby Stellar miał osunąć się do tego pułapu, to właściwie zanegowałby niemal cały wcześniejszy ruch wzrostowy, który od pierwszej połowy lutego obserwowaliśmy. No tak to niestety wygląda. Może odbijemy od obecnie testowanego wsparcia, choć póki co nic na to nie wskazuje, bo żadnej presji popytowej też tutaj ja osobiście nie dostrzegam. Ok, lecimy dalej, zerknijmy sobie na notowania Casper. W tym przypadku sytuacja, nie powiem, że podobna do Stellara, no ale podobnie jak w przypadku Stellara też jesteśmy na granicy technicznego wsparcia. Jest to granica mniej więcej 4,5 centa, czyli 0,045, poziom, który był testowany jako opór już tak naprawdę w lutym i z początkiem marca 2023 roku, później jeszcze kilka innych testów i teraz jest on testowany od góry, a więc jako wsparcie. Jeżeli się od niego odbijemy, no to moglibyśmy oczekiwać wzrostów czy to w kierunku ostatnich wierzchołków, czy to gdzieś dalej nawet powyżej granicy 6 centów. Natomiast jeśli spadniemy poniżej, no to w mojej ocenie można inaczej. Warto będzie obserwować ewentualne zachowanie kursu w momencie, kiedy osunie się on w rejon 4,4 centa, czyli 0,042, bo to jest poziom, który jak najbardziej może mieć jakieś znaczenie. Natomiast w mojej ocenie osobiście nieco ciekawszym wsparciem jest poziom położony nieco niżej, czyli tutaj na granicy 0,0391. Bariera wyznaczona m.in. na podstawie wierzchołków z pierwszej połowy listopada ubiegłego roku. Kolejnym projektem, który zaproponowaliście do przeanalizowania, kolejnym projektem, który wykazuje pewien potencjał do ruchu spadkowego, do kontynuacji ruchu spadkowego jest Audius. W tym przypadku mieliśmy odbicie od oporu w wysokości 38 centów, czyli poziomu, przy którym zatrzymywały się notowania tego coina powiedzmy w pierwszej połowie ubiegłego roku. Trzykrotnie ta strefa była testowana, tym razem przetestowaliśmy i znów się odbiliśmy.
Jeżeli chodzi o techniczne wsparcia, to w mojej ocenie jednym z bliżej położonych, jednym z ciekawszych też jest granica 27,3 centa, czyli 0,2730, poziom wyznaczony na podstawie wierzchołków z końca grudnia ubiegłego roku, ale był on też testowany już w połowie lutego jako opór i później z początkiem marca bieżącego roku jako wsparcie, więc myślę, że jest całkiem spore prawdopodobieństwo, że właśnie audio do tego pułapu będzie tutaj w najbliższym czasie podążać. Spadki myślę, że będą kontynuowane też na notowaniach Chainlinka, choć powstaje pytanie, jak daleko one sięgną. Mieliśmy tutaj odbicie od takiej linii, powiedzmy, tendencji wzrostowej. Niewiele wyżej znajduje się też horyzontalny opór w wysokości 23 dolarów i 50 centów. Jak zerkniemy sobie, no nie, na interwale tygodniowym tego nie widać. Trzeba by przeskrolować sobie, więc nie będziemy już tego robić, żeby nie wydłużać, natomiast jeżeli ktoś z Was handluje na Chainlinku, analizuje ten rynek, wyznaczcie sobie opór na poziomie 23 dolarów 50 centów i na interwale dziennym przeskrolujcie sobie sytuację aż do października 2021 roku, wtedy zauważycie, że jest to dość ciekawa strefa. Jeśli chodzi natomiast o wsparcia, to pierwsze, najbliższe wsparcie, no trzeba przyznać, że jest dość blisko. Wyznaczam je jako równoległą linię tendencji, równoległą do tej, od której się odbiliśmy kilka dni temu, ale też ona bardzo fajnie jako wsparcie była testowana. Znaczy, tu była testowana w połowie stycznia jako opór, jako wsparcie testowana była w drugiej połowie lutego oraz w pierwszej połowie marca. Jest to linia, która wypada nam w okolicy 18 dolarów 60-70 centów mniej więcej, więc już jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Natomiast jeżeli spadki się tu nie zatrzymają, dojdzie do zejścia poniżej tego pułapu, to kolejne wsparcie w przypadku Chainlinka ja kreślę dopiero w rejonie 17 dolarów, więc ta potencjalna przestrzeń do dalszego ruchu spadkowego nieco by nam się tutaj powiększyła. Myślę, że spadki będziemy obserwować także na notowaniach Kusamy. W tym przypadku odbiliśmy się wczoraj właściwie od technicznego oporu w wysokości 60 dolarów, czyli poziomu wyznaczonego na podstawie wierzchołków z końcówki ubiegłego roku. Pojawiła nam się tutaj na interwale dziennym prospadkowa formacja objęcia bessy, która sygnalizuje to odbicie. Dziś o poranku mamy już spadki na poziomie niemal 7%. Jeżeli ta tendencja będzie kontynuowana, a w mojej ocenie szanse na to są całkiem wyraźne, to myślę, że Kusama powróci wkrótce w rejon 48 dolarów. Tam znajduje się jeden z bliżej położonych takich sensownych poziomów wsparcia. No i też warto zwrócić uwagę, że jest to poziom, który zbiega się z mierzeniem 50% korekty Fibonacciego z tego wcześniejszego obserwowanego od końcówki stycznia rajdu wzrostowego. Kolejny na tapet trafia Atom, a więc kryptowaluta Kosmos, coin, który wczoraj spadał może nie jakoś porywająco, bo o 3%, natomiast dzisiaj o poranku spada już o procent 7%. Do najbliższego wsparcia pozostaje więc niewiele, bo mamy wycenę na poziomie 12,72, a wsparcie na poziomie 12,10, czyli tak naprawdę mamy 60 Mniej więcej 62 centy do najbliższego pułapu wsparcia. Jeśli chodzi o kolejne, gdybyśmy się tu przypadkiem nie zatrzymali, no to niestety, ale jest to dopiero rejon 10 dolarów i 75 centów. Poziom, o którym już mówiłem jakiś czas temu, w momencie, w którym między innymi notowania atomu wybijały powyżej tej strefy, bo myśmy ją kreślili wcześniej jako opór, no teraz zgodnie z zachowaniem zasady zmiany biegunów może ona stanowić dość ciekawe wsparcie. Kolejnym projektem, który zaproponowaliście do przeanalizowania, jest RIF. W tym przypadku wzrosty były no bardzo dynamiczne, bardzo dynamiczne, tu się nie ma co czarować, możemy sobie na RIF zerknąć z perspektywy interwału tygodniowego, no to sami zauważycie, że wzrost na poziomie 50% w ciągu tygodnia, no to nie jest naturalna zmienność. To nawet jak na rynek kryptowalut jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. W miniony poniedziałek, w jeden dzień wzrost o 13%, a we wtorek o 28% i to mówię do zamknięcia, a nie do szczytu, bo do szczytu było to zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Natomiast no, w ostatnim czasie jednak dość wyraźna tendencja spadkowa, tendencja, która licząc od wtorkowych szczytów przekracza już 33%, więc jest to całkiem sporo. No i w mojej ocenie jest jeszcze przestrzeń do tego, żeby te spadki były kontynuowane. Obecnie widzimy, że notowania RIF utrzymują się jeszcze gdzieś w okolicy takiego, powiedzmy, lokalnego wsparcia. Poziom testowany raz, testowany w lutym ubiegłego roku, natomiast nie dostrzegam w tym punkcie żadnej większej presji popytowej, więc nie zdziwię się, jak po prostu polecimy niżej. I z tego też powodu ja tego poziomu w ogóle na wykresie nie wyznaczałem, bo nie uważam, żebyśmy nagle od niego mieli się odbijać. Stawiam raczej, że pojedziemy dalej w dół, a jeżeli chodzi o potencjalne zasięgi, to skupiałbym się na dwóch poziomach wsparcia. Pierwszy nie jest najbliżej, ale też nie jest jakoś szczególnie daleko, bo jest to granica nieco powyżej 0,3 centa, 0,0031. Poziom, który był testowany jako wsparcie w pierwszej połowie lutego ubiegłego roku i jako opór w połowie kwietnia ubiegłego roku. Natomiast kolejna strefa to jest granica 0,002450. Jest to poziom, który testowany był w marcu ubiegłego roku dwukrotnie jako wsparcie, później w grudniu ubiegłego roku jako opór i po wybiciu w ostatnim czasie na początku marca znowu jako wsparcie. Więc to są takie dwa poziomy, na które myślę, że warto będzie zwracać uwagę. A na koniec tego dzisiejszego spotkania zerknijmy sobie na notowania AVAX, a więc Avalanche, projekt, który na tle tych coinów, które omawialiśmy do tej pory, wygląda dość dobrze, dość optymistycznie, w sensie nie wygląda optymistycznie na tyle, żebym oczekiwał nagle jego wystrzału dzisiaj czy też jutro, bo widać, że chociażby wczoraj pojawiła się już pewna dość wyraźna presja podażowa. Jest to presja, która no, wystąpiła w okolicy technicznego oporu, granica 54 dolarów, poziom, który był testowany między innymi już we wrześniu 2021 roku, był testowany w styczniu 2022 roku, więc dość ciekawy taki punkt z technicznego z technicznej analizy. Jeśli chodzi o zasięg dla możliwych spadków, no na pewno pozytywne jest to, że ta wyprzedaż jest dość spokojna, bo jeżeli ruch spadkowy występujący po wcześniejszym, dość dynamicznym rajdzie wzrostowym jest spokojny, a na pewno wyraźnie spokojniejszy niż właśnie wcześniejsze wzrosty, to statystycznie, strukturalnie zwiększa to prawdopodobieństwo, że jest to forma korekty, w efekcie czego można oczekiwać, że po jej zakończeniu notowania wrócą na ścieżkę wzrostu. W tym przypadku, jeśli chodzi o potencjalny zasięg, możemy oczywiście kreślić pierwsze wsparcie w rejonie mniej więcej 48 czy delikatnie powyżej 48 dolarów. Natomiast ja od razu wyznaczyłem kolejne wsparcie już jako linię tendencji oczywiście, czyli granica 45 dolarów i 50 centów, mniej więcej oczywiście. Jest to linia, która wyznaczała nam do tej pory górne ograniczenie tego klina zwyżkującego, który tutaj obserwowaliśmy sobie już od pierwszej połowy stycznia bieżącego roku. Dolne ograniczenie wyznaczała nam linia, której początek kreśliłem już w październiku ubiegłego roku i tu była bardzo fajnie testowana jako wsparcie. To było testowane jeden, drugi, trzeci raz jako opór, więc zgodnie z zachowaniem zasady zmiany biegunów notowania Avalanche mogą chcieć, by w najbliższym czasie powrócić właśnie w te rejony. Więc pierwsze wsparcie to jest granica, tak jak mówiłem, okolice 48 dolarów, drugie bliżej 45,50 i myślę, że taki spadek będzie na przestrzeni najbliższych dni raczej tutaj uskuteczniany. A więc podsumowując, jeśli chodzi o perspektywy krótkoterminowe, nie wyglądają one szczególnie korzystnie, w sensie zależy jak dla kogo, bo są oczywiście osoby, którym pociąg ostatnio odjechał i teraz zastanawiają się, kiedy warto będzie do tego pociągu jednak jeszcze wskoczyć. I być może ta korekta będzie dla takich osób właśnie idealnym rozwiązaniem, żeby nie kupować kryptowalut na szczycie, tylko przeczekać, aż one trochę potanieją, zrobią się jakieś korekty i kupić je nieco taniej. Jeśli chodzi o perspektywy na kolejne miesiące, kwartały i tak dalej, uważam, że nic się tutaj nie zmieniło. Czynniki fundamentalne w dalszym ciągu w mojej ocenie wspierać będą wzrost aktywów ryzykownych, kryptowalut, akcji na przestrzeni kolejnych miesięcy. Natomiast no, bądźmy świadomi, tak jak mówiłem już w środę, żadne drzewo nie rośnie do nieba, w sensie oczywiście ktoś teraz rzuci drugie giełdowe powiedzenie, że nic nie jest tak drogie, żeby nie mogło być droższe. Owszem, jedno i drugie ma sens, tylko że tak patrząc na nie zero-jedynkowo można powiedzieć, że one się wykluczają, bo z jednej strony mówimy, żadne drzewo nie rośnie do nieba, na zasadzie nic nie będzie rosło wiecznie, z drugiej strony mówimy, nic nie jest tak drogie, żeby nie mogło być droższe, co sygnalizuje, że jednak ten potencjał do wzrostu jest. Trzeba tylko pamiętać o tym, że nawet jak drzewo wzrasta, no to mamy wiosnę, lato, jesień, zimę i wiosna, lato rośnie, jesień, zima raczej ma pauzę, żeby znowu wiosną, latem kolejnego roku wzrosnąć. No i podobnie może być tutaj, czyli mieliśmy wiosnę, lato, bardzo ładny rajd wzrostowy na notowaniach kryptowalut i może teraz przyszła ta jesień. Nie mówię kryptowalutowa zima i kolejne załamanie, które potrwa przez rok czy przez dwa, raczej jakaś forma korekty, takiego małego spowolnienia, odreagowania, po zakończeniu którego myślę, że wirtualne aktywa na ścieżkę wzrostów powrócą, ale jednak po tak spektakularnych wzrostach jak te, które obserwowaliśmy na przestrzeni ostatnich tygodni, no to ryzyko wystąpienia korekty było bardzo duże. Zresztą mówiłem o nim już w minioną środę, Bo już w środę zapalała mi się tak naprawdę lampka, że to już powoli jest za dużo i tak naprawdę stawiałem, że tylko kwestią czasu będzie wystąpienie korekty. W mojej ocenie było ku temu bliżej niż dalej, przez to też w środowym materiale troszeczkę Was przed tym przestrzegałem. Co prawda nie stawiałem, że to od czwartku zaraz muszą się zacząć spadki, ale uważałem, że naprawdę jesteśmy bardzo, bardzo blisko właśnie jakiejś korekty spadkowej. Ona na ten moment się materializuje, więc myślę, że najbliższe dni też raczej przebiegać będą na rynku kryptowalut pod dyktando ruchu spadkowego. Z mojej strony to by było na tyle. Jeżeli materiał się podobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę. Przynajmniej te ostatnie materiały udowodniły, że jeżeli tych łapek w górę pod analizami jest więcej, to zasięgi samych materiałów też są zdecydowanie większe. Dla Was to jedno kliknięcie, więc jeżeli naprawdę uważasz, że było spoko, no to zostaw łapkę w górę. Jeżeli dalej uważasz, że było spoko i masz jeszcze dodatkowo 30 sekund wolnego czasu, to kliknij w link w opisie i zostaw swój głos w konkursie InvestCast. My oczywiście w kolejnym materiale słyszymy się już w najbliższy poniedziałek, tak więc koniecznie w komentarzach dajcie znać, jakie coiny chcielibyście, abym przeanalizował dla Was w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!